Dobry wieczór. Zapraszam na medytację z mantrami. Dzisiejszy tytuł: Głębia ciszy. Wyłącz telefon, wszystkie urządzenia zakłócające ciszę. Usiądź w wygodnej pozycji. Może być pozycja lotosu, półlotosu, na krześle z prostym kręgosłupem. Zamknij oczy i się rozluźnij. Skup się na naturalnym oddechu, nie kontroluj go, tylko obserwuj. I robimy 3 oddechy. Mantry powtarzaj szeptem lub w myślach. Oddychaj powoli, wdech, mantra w umyśle, wydech, cisza. Nie zmuszaj się. Pozwól, by słowa płynęły naturalnie. W ciszy słyszę prawdę swojego serca. Każdy oddech zanurza mnie w spokoju. Milczenie mówi więcej niż 1000 słów. W głębi ciszy odnajduję siebie. Cisza oczyszcza moją duszę. W ciszy spotykam Boga. Cisza jest moją mocą. Cisza otwiera drzwi do wewnętrznej mądrości. Zatrzymuję się, aby naprawdę usłyszeć. W milczeniu odnajduję światło. Cisza leczy moje myśli. Cisza to przestrzeń, w której jestem naprawdę wolna. Moje serce kocha ciszę. Gdy milknie świat, rodzi się pokój. Cisza rozprasza iluzje. W ciszy jestem sobą, bez masek. Milczenie to święty język duszy.
Cisza prowadzi mnie ku prawdzie. Zatrzymuję się, by naprawdę być. Cisza daje mi odpowiedzi, których szukałam. Cisza to świątynia mojej świadomości. W ciszy słyszę głos wszechświata. Cisza mnie nie przeraża, ona mnie wspiera. Cisza jest oceanem, w którym się zanurzam. Cisza nie jest pustką, to pełnia. W ciszy odnajduję sens. Cisza mówi do mnie z głębi serca. Cisza jest moim nauczycielem. Cisza łączy mnie z istnieniem. Jestem spokojem. Jestem ciszą. Jestem. Teraz już wróć do ciszy. Pozostań jeszcze chwilę w bezruchu, wsłuchując się w subtelny dźwięk wewnętrznej obecności. Uzyskałaś wewnętrzny spokój, poczucie jedności ze światem i głębokiego połączenia z własnym ja poprzez zanurzenie się w ciszy, tej zewnętrznej i tej wewnętrznej. Powoli otwórz oczy, uśmiechnij się delikatnie do siebie. Bardzo dziękuję za uczestniczenie w tej medytacji i liczę na Państwa komentarze, czy się medytacja podobała, jakie przedstawia wartości dla Państwa życia. Jeśli są takowe, to bardzo proszę, wesprzyjcie rozwój naszej telewizji dobrowolną wpłatą dowolnej kwoty na wrzutkę.
Link do wrzutki będzie podany w opisie tego nagrania. Zapraszajcie swoich znajomych, rodzinę, niech też korzystają z tych medytacji. A dzisiaj Państwu życzę uroczego wieczoru, spokojnych snów. Mówiła Ewelina Ebenberger. I do usłyszenia jutro na kolejnej medytacji. Dobranoc.